Zagram teraz nową melodię bożonarodzeniową autorstwa swego z podszeptu mojej Stefanii kochanej. Witamy Cię, Panie. Gdy w rodzinny krąg nas złączy zielonego drzewka moc, gdy blask gwiazdy się przesączy przez zasłony ciemną noc, wtedy weźmy się za ręce i radujmy wszyscy wraz, bo gdzieś w maleńkiej stajence rodzi się Zbawiciel nasz. Przyjdź, o Panie, my czekamy, jak co roku Ciebie tu i w pokłonie Cię witamy, jak dziadowie sprzed lat 100. Przyjdź, o Panie, do swych dzieci, nie każ czekać długo nam, zanim życie z nas uleci. Pod opiekę weź nas sam. Więc nie zwlekaj, Jezu mały, niepokojem nie dręcz dusz. Przyjdź, by odtąd nasz świat cały drogą cnoty kroczył już. By brat brata kochał szczerze, pomocną mu dawał dłoń. Byśmy żyli w dobrej wierze, od złego nas, Panie, broń. Przyjdź, o Panie, my czekamy, jak co roku Ciebie tu i w pokłonie Cię witamy, jak dziadowie sprzed lat 100. Przyjdź, o Panie, do swych dzieci, nie każ czekać długo nam, zanim życie z nas uleci. Pod opiekę weź nas sam. Przyjdź, o Panie, do swych dzieci, nie każ czekać długo nam, zanim życie z nas uleci. Pod opiekę weź nas sam.
Panie nasz.